Dzień dobry, Nina jeden dziewięć dziewięć pięć. Pytania zostały zadane. Zapytałem się mojej duszy, by spotkała się z Twoją i nie tylko, i przekazała Tobie wskazówki i odpowiedzi na Twoje pytania w tym rozkładzie Tarota Akaszy. Zbudujemy najpierw piramidę w jednym wymiarze, poziomym, a potem zaczniemy dobudowywać pionowe piętra, które dadzą odpowiedzi i pewne ramy czasowe tego, co się może wydarzyć. Popatrz, jaka karta rozpoczyna Twój rozkład. Jeżeli miałaś wątpliwości co do przypadkowości tego spotkania, to powinny zostać całkowicie rozwiane. To jest karta, która mówi o dwóch bardzo bliskich sobie istotach. I nie tak bardzo bliskich tu na dole, jak bardzo bliskich tam na górze. Wasze dusze, wasze wyższe ja doskonale się znają. Jeszcze przed tym życiem umówiliście się na to spotkanie. Czas i miejsce były ustalone. To spotkanie musiało się odbyć. Ale za tym spotkaniem popatrz na tę rodzinę, która Ciebie kocha i wspiera, darzy wielką miłością. Rodzina jest odwrócona. Odwrócona rodzina, która darzy Ciebie ogromną miłością, oznacza niskie wibracje, więc z tego karmicznego spotkania nie płyną wysokie wibracje. Pamiętaj, że wasze dusze nie znają się od dziś, nie znają się od tego życia, znają się od wielu wcieleń. Spotykając się w kolejnych światach, w kolejnych życiach, realizują różne cele, różne misje, także wyrównują rachunki między sobą. Dusze zawsze mają znacznie głębsze plany niż związek małżeński. Patrzą na takie relacje przez pryzmat wielu, wielu wcieleń. Po odwróconej karcie rodziny pojawia się pociąg, pojawia się mężczyzna, który wsiada do pociągu i odjeżdża. Popatrz, jak ten mężczyzna podobny jest do tego na pierwszej karcie.
On odjeżdża, rodzina jest odwrócona, ale jesteście sobie bardzo bliscy. Odwrócona karta refleksji, czyli nie ma tutaj spokoju, natchnienia, medytacji, jest niepokój, wiele myśli, duży chaos. Za tym chaosem pojawia się ogród, karta róż bliskich relacji. Ten ogród to jest bezpieczeństwo, bezpieczna przestrzeń, by doświadczać, by się bawić, ale by się uczyć, by się rozwijać. Ta karta ma dwa znaczenia. Może pokazywać własne dzieci, te obecne lub przyszłe, albo może pokazywać wasze dusze. Ta piąta karta, ostatnia w podstawie piramidy, może odnosić się do duchowej części karty pierwszej, by pokazać wasze duchowe istoty, które są razem, razem dojrzewają, razem doświadczają, tak bliscy sobie i ważni dla siebie jesteście. Jakbyście pochodzili z jednego ogrodu duchowego, jednego domu, jednego dysku światła. Środek piramidy rozpoczyna budowę, ale nie jest to budowa jakichś egoistycznych celów, ziemskich pragnień realizacja. Jest to budowa celów na to życie, celów duchowych, które były Tobie znane przed tym życiem, były Wam znane. Cegła po cegle, na podstawie tych planów, które sama układałaś przed tym życiem, powoli budujesz ten symboliczny budynek. Zauważ, że Ty cały czas jesteś w trakcie budowy. To oznacza, że to spotkanie to nie był Twój cel na to życie. Popatrz, już jesteśmy za tym spotkaniem, a Tobie jeszcze jak daleko, by ukończyć tą budowlę. Serce piramidy. Bardzo ważna dla Ciebie karta.
Popatrz na ten piorun, który uderza. To drzewo to jest blokada w tobie. Wypalana jest przez siły wyższe razem z korzeniami. Jest to ból, jest to strata. Popatrz, że ta karta jest nad tym mężczyzną, który odjeżdża. Jego wyjazd został zaplanowany. Piorun uderza z nieba. Nie miałaś wpływu na to, co się stało. I popatrz na to. To jest Arka Przymierza. To jest kontrakt. Kontrakt ze źródłem. Z tego rozkładu wynika, że pewne siły chciały tobie o czymś przypomnieć. To jest tak, jakbyś ty szukała realizacji siebie, swoich marzeń, pragnień na karcie pierwszej, ale doszło do uderzenia. Ta karta została jakby spalona, a tobie przypomniano o Arce Przymierza, o twoich głębszych celach, umowach z samym źródłem. Ale ty niestety tkwisz w więzieniu mentalnym. Oko piramidy. Popatrz, że ty patrzysz na tą piramidę zamknięta. Zza krat. Mogłabyś wyjść w każdej chwili, ale twój umysł, twoje przekonania, twoja wiara trzymają ciebie w tym więzieniu. Czy warto walczyć o te relacje, czy odpuścić? Odwrócona biblioteka Akaszy. Brak zdolności do kreowania przyszłości, ale także totalny bałagan w umyśle, nieznajomość tego, co sama zapisałaś przed tym życiem w tej księdze życia. Chcesz zrobić coś, co jest poza tym planem. I popatrz na kolejną kartę, to jesteś ty i patrzysz się na odwróconą bibliotekę Akaszy. Jakbyś chciała sobie przypomnieć, co było zapisane w tej księdze. Pojawia się Archanioł Gabriel. Jest to spec od komunikacji, a to oznacza, że będziecie mogli za jakiś czas ze sobą rozmawiać i nawet siebie bardzo dobrze rozumieć. Przecież znacie siebie od tak dawna.
Gdy pojawi się ta komunikacja, znika bariera, znika przeszkoda, więc wy nie pożegnaliście się na zawsze. Czy to ten jedyny, z którym stworzę rodzinę, czy nie? Ta karta powinna powiedzieć tobie wszystko. Umowa dusz nie została spisana. Ta karta przykrywa tą dwójkę dzieci. To znaczy, że wy na to życie nie podpisaliście umowy dusz na rodzinę. To nie jest ten jedyny, z którym stworzysz rodzinę, ale jest to bardzo bliska tobie duchowa istota. Kontakt z nią jest jak najbardziej wskazany. W przyszłości pojawi się na to okno i możliwość, by taki był. Co on do mnie czuje? Popatrz, że nad kartą wyjazdu pojawia się kolejny wyjazd. Tym razem karta róż, uczuć, miłości, bliskich relacji, ale jest wyjazd, odpływa. Karta róż wskazuje, że w głębi on coś czuje, ale odpływa. Odwrócony wodospad, brak energii, brak sił, brak równowagi, brak harmonii. Energetycznie nie łączycie się tutaj w jedności. Tak on to odczuwa. Odwrócona królowa kluczy, to jesteś ty. On widzi ciebie odwróconą od siebie. A ty sama zostałaś pokazana przez karty jako osoba bardzo mocno zanurzona w świecie materii. Przypomnij sobie końcówkę twojego rozkładu koła życia. Tam też byłaś pokazana jako odwrócona królowa kluczy. To się powtarza, cały czas mówimy o tym samym. A gdzie ty się patrzysz? Lato, cele, marzenia, ciężka praca, która ma ciebie doprowadzić do zjednoczenia. Twoja wyższa jaźń, dusza, ciało, wszystko łączy się w jedności. To musisz w sobie odnaleźć. I przecież o tym także mówiły u ciebie karty znajdujące się poza kołem życia.
Jeśli to nie ten, to kiedy poznam miłość życia i osiągnę prawdziwe szczęście? Pojawia się jesień, czyli pewien czas, gdzie energia spada, przyroda szykuje się do snu, nic tutaj się nie dzieje. Odwrócony Hilarion, brak znajomości kogoś, odwrócona karta obfitości, więc dalej nie masz prawdziwego szczęścia. Wokół ciebie jest ogień. Ty na szczęście jesteś bezpieczna, jesteś pod linią ognia, tylko że jesteś nisko, dalej nie widzisz. Dalej nie widzisz celów. Dwa światy. Rozpoczyna się taka wewnętrzna walka w tobie. Tam za oknem duchowa świątynia. Ty patrzysz na pieniądze. W końcu po raz kolejny zostałaś pokazana jako królowa kluczy. Taka bizneswoman w tarocie Akaszy, umocowana bardzo mocno materialnie. Odwróceni architekci. I pojawia się mężczyzna w twoim życiu. Mistrz artystów. Człowiek, który ma wizję, bardzo ciężko pracuje na to, by w przyszłości osiągnąć wielki sukces. Ale ten artysta to także egoista, długo go nie będziesz znała. Pojawia się królowa zwojów, królowa Akaszy, by dać tobie wskazówki, odpowiedzi, przedstawić duchową głębię tego, co się dzieje. To jest tak, jakby twoja dusza po tym kolejnym mężczyźnie, który okazał się egoistą, jakby z pewnej już litości schodzi do ciebie. Ona może się pojawić jako kobieta w twoim życiu, z krwi i kości, która coś tobie ważnego powie. To będzie bardzo ważne, bo pole Akaszy, które stoi zaraz za królową Akaszy, jest w pozycji pionowej. Łączysz się z tym polem. To oznacza, że ty zaczynasz płynąć z nurtem rzeczywistości, nie naprzeciw, tylko razem z rzeczywistością, razem ze swoimi celami swojej duszy.
I pojawia się bardzo dobra karta, karta wspaniałej energii, gdzie ty, zsynchronizowana z tym polem Akaszy, zaczynasz dostrzegać rzeczywistość poza swoim domem. Masz pragnienie, by ją poznawać. Nie chcesz siedzieć w miejscu, wychodzisz z domu. Zauważ, że cały czas nie ma przy tobie tego wymarzonego mężczyzny, ale dzieją się przepiękne i bardzo ważne już dla ciebie rzeczy. W tych swoich wyprawach, gdzie będziesz odkrywać swoją wartość w samotności, bez mężczyzny, ale jednak będziesz odczuwać taką samotność, bo będzie to samotność. Twój rodzinny dom jest pusty, a ty w tej samotności odkrywasz źródło. W końcu odnajdujesz szczęście w sobie, bez mężczyzny na zewnątrz. Po kolejnym rozczarowaniu w tej samotności odkrywasz coś ważniejszego niż mężczyzna obok. Odkrywasz źródło. Twój początek i koniec. Tutaj, na tym poziomie, zrozumiesz, po co było to wszystko, po co ta cała historia. I dopiero poza źródłem, gdy ty jako odwrócona królowa kluczy, która straciła wartość, gdy odkryjesz w sobie tą wartość duchową, dopiero wtedy z tego światła, popatrz tutaj na to światło, wyłania się król kluczy. Ty jesteś królową kluczy. Wyłania się król kluczy. On wyłania się z tego światła, ze źródła. Dopóki nie odkryjesz źródła w sobie, tej wartości, tego bogactwa, które jest w tobie, nie spotkasz króla kluczy. To jest wszystko, co mogła przekazać tobie moja dusza. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.